Premier Donald Tusk wykańcza Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Zaledwie w środę internetowe wydanie tygodnika Newsweek przypuściło atak na marszałka Sejmu, informując o jego związkach ze skompromitowaną uczelnią Collegium Humanum. A że Newsweek to medium bardzo bliskie premierowi Donaldowi Tuskowi, wiele wskazuje, że sygnał do ataku wyszedł właśnie z jego otoczenia. Natomiast pod koniec tygodnia premier już osobiście postanowił zadać partii Szymona Hołowni kolejny cios, odwołując wiceministra aktywów państwowych reprezentującego Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. O kulisach tej sprawy i o jej konsekwencjach dla koalicji trzynastego grudnia już teraz w najnowszym wydaniu Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, miejscu, wokół którego budujemy prężną społeczność polskich patriotów, ludzi dumnych z naszej narodowej kultury i z historii, ludzi, którzy czerpią z polskości inspirację i poczucie tożsamości, odrzucając jednocześnie twierdzenie Donalda Tuska, że polskość to nienormalność. Ktokolwiek podziela patriotyczne przekonania i chce wspierać kanał, na którym zawsze pojawiają się niezależne komentarze wygłaszane z polskiego punktu widzenia, bardzo proszę, by subskrybował ten kanał, ponieważ to jest dla nas najważniejsze źródło wsparcia, powodujące, że zamieszczane tutaj treści docierają do szerszego grona naszych rodaków. Dlatego jak zwykle bardzo serdecznie proszę Państwa o subskrybowanie kanału. Największym zagrożeniem dla Polski z całą pewnością jest rząd trzynastego grudnia, najgorszy rząd od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, który jeszcze nie sprawuje władzy nawet od roku, a już spowodował wielkie spustoszenie w tkance naszego państwa, zniszczył wiele instytucji, przejął je siłowo, zdewastował system prawny, który do tej pory jako tako przynajmniej funkcjonował. Pomijam już kwestię finansów publicznych. Deficyt tylko w tym roku ma wynieść dwieście czterdzieści miliardów złotych, a więc więcej niż za wszystkich lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. No dodajmy do tego jeszcze, że w przyszłym roku ten deficyt wyniesie dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych. To wynika z projektu budżetu, zakładając, że nie będzie on nowelizowany. Ja przypomnę, że dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych to jest dokładnie tyle, ile wynosił cały budżet państwa w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Platforma Obywatelska oddawała władzę. To jest istna katastrofa, do jakiej doprowadziła ekipa Donalda Tuska i widać to przede wszystkim w spółkach Skarbu Państwa. Tam, proszę Państwa, mamy dramat i zyski, które spadły rok do roku o ponad trzydzieści procent.
Niby pisowscy złodzieje tak fatalnie zarządzali tymi spółkami, że trzeba ich było natychmiast wymienić. No i kiedy przyszli ci uczciwi fachowcy związani z Koalicją Obywatelską, Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L-em i Lewicą, to mamy po prostu dramat, zapaść. Między innymi Pol-, spółka P K P Cargo przeżywa właściwie likwidację, tam zwalnianych jest ponad cztery tysiące ludzi, ale źle się dzieje we wszystkich spółkach Skarbu Państwa, w prawie wszystkich spółkach Skarbu Państwa. Jedną z nich są Polskie Linie Lotnicze LOT. I właśnie ta spółka stała się kością niezgody w koalicji trzynastego grudnia. Premier Donald Tusk w piątek wieczorem podjął decyzję o odwołaniu wiceministra Jacka Bartmińskiego, reprezentującego Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, a pracującego od samego początku funkcjonowania rządu w Ministerstwie Aktywów Państwowych. To on zajmował się nadzorem nad polskim narodowym przewoźnikiem lotniczym, ale premier Donald Tusk najpierw podjął decyzję, że nadzór z Ministerstwa Aktywów Państwowych nad P L L LOT zostanie przeniesiony do Ministerstwa Infrastruktury i jednocześnie zdecydował o odwołaniu Jacka Bartmińskiego ze stanowiska. To oczywiście znaczący zgrzyt w koalicji, ponieważ stanowi kolejny potężny cios w środowisko Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Partia Szymona Hołowni wydała gorzkie oświadczenie, informując, że w związku z decyzją premiera na razie nie deleguje do Ministerstwa Aktywów Państwowych swojego przedstawiciela, dopóki nie zostanie w Sejmie uchwalona ustawa o profesjonalizacji nadzoru nad spółkami Skarbu Państwa. I tam pada bardzo istotne zdanie, ponieważ na to umawialiśmy się z Polakami, piszą w swoim oświadczeniu politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. To stwierdzenie, na to się umawialiśmy z Polakami, jest bardzo podobne do stwierdzenia marszałka Szymona Hołowni wygłoszonego w środę wieczorem po tym, jak pojawiła się publikacja Newsweeka na temat jego związków z uczelnią Collegium Humanum. Pan marszałek Sejmu wówczas powiedział,
Nie jest to to, na co się umawialiśmy.
i to jest dość enigmatyczne stwierdzenie pana marszałka, ponieważ wynika z kontekstu jego wypowiedzi, że koalicjanci umawiali się na to, że sprawa związków Hołowni, Hołowni z Collegium Humanum nie wyjdzie na jaw, a została ujawniona. Marszałek Szymon Hołownia stwierdził ponadto, że ta sprawa ujawnienia jego związków z Collegium Humanum będzie przyczyną poważnego kryzysu zaufania w koalicji. No i premier Donald Tusk najwyraźniej postanowił ten kryzys zaufania jeszcze pogłębić, uderzając w Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt i odwołując jej wiceministra aktywów państwowych. W koalicji to wygląda, proszę Państwa, tak, że premier może sobie dowolnie wymieniać przedstawicieli Koalicji Obywatelskiej w swoim rządzie, ponieważ sam stoi na czele Koalicji Obywatelskiej, ale ewentualne zmiany dotyczące polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Polskiego Stronnictwa Ludowego czy Lewicy powinny być uzgadniane z liderami tych partii. Tymczasem Marszałek Szymon Hołownia najwyraźniej przestał być partnerem politycznym dla premiera i wielu komentatorów skłania się ku opinii, że Donald Tusk postanowił wygasić projekt Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ponieważ nie jest mu już do niczego potrzebny. Był potrzebny taki mięciutki, taki delikatniutki katolik, na jakiego kreował się Szymon Hołownia po to, żeby zrównoważyć pewne bardzo mocno lewicowe tendencje, które istniały zarówno w koalicji Obywatelskiej, jak i przede wszystkim w samej lewicy, ale właściwie trudno znaleźć bardziej lewicowego polityka, jeśli chodzi o kwestie światopoglądowe, niż Rafał Trzaskowski, więc pewnego rodzaju równowagą dla niego miał być Szymon Hołownia, ale właśnie przestał być potrzebny i być może mamy do czynienia z początkiem końca Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Oczywiście politycy tego ugrupowania nie wyjdą z koalicji, bo oni nie znaczą nic sami e, solo na scenie politycznej, oni mogą istnieć tylko w ramach tego układu trzynastego grudnia. W związku z tym, gdyby nawet Szymonowi Hołowni przyszło do głowy się buntować, to jego posłowie po prostu zostaną wchłonięci przez Koalicję Obywatelską. To jest kolejny znak erozji koalicji trzynastego grudnia i to jest bardzo dobry znak dla Polski, ponieważ oni dotychczas byli w stanie jedynie skutecznie niszczyć to, co zostało w Polsce wypracowane w ostatnich latach, a jak się między sobą będą żreć coraz bardziej, to nawet ta niszczycielska działalność nie będzie im wychodziła i dobrze, i być może zbliżamy się do upadku tej koalicji. Jeżeli uda się wygrać wybory prezydenckie obozowi patriotycznemu, to wtedy ten upadek będzie przesądzony. Możemy się spodziewać, że jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyłyby się wtedy wybory parlamentarne i mogłoby wreszcie dojść do powrotu normalności w Polsce. Miejmy taką nadzieję. Ciekaw jestem, czy Państwo podzielają tę moją nadzieję i tę moją interpretację zdarzeń, która oparta jest, jak mówię, o analizę tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin. Bardzo dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.